Siemano, witajcie, ja jestem Mateusz, to jest pierwszy odcinek z nowej serii. Nie mogłem się oprzeć, żeby nie nagrać nic z Kangurka Kao. Gry, które wyszła w sumie dzień temu, dla mnie dzień temu, bo jest dzisiaj 28, a dla was może to być cholera wie kiedy, <laughs> nie mam pojęcia, kiedy to zmontuję. Nieistotne. Generalnie taka gra tutaj każe nam, albo raczej rekomenduje używanie kontrolera i mi nie udało się go podłączyć. Nie wiem, może jestem w pewien sposób ograniczony intelektualnie. Nie mam zielonego pojęcia. Po prostu stwierdziłem, że nie będę próbował i będę grał normalnie na klawiaturze. Dobra, bez przedłużania, zaczynamy nową grę. Tak, na pewno chcę zagrać nową grę.
Gdzie one są?
Nigdy ich nie dostaniesz! Przyniosą ci zgubę!
Generalnie Kangurek Kao to jest gra mojego dzieciństwa, ale nie kojarzę tam takiej typiarki.
Ty durna dziewucho! One są częścią mnie!
Co chłop ją wyzywa, nie?
Szybciej, Kao! Już czas!
Totalnie nie wiem, o co chodzi. Ale Kao wygląda tak całkiem, kurde, 10 na 10, powiem wam szczerze. Jakbym był kangurem, to może by coś z tego nawet i wyszło, powiem wam. Kurde, dobra. Taktyczny wpierdziel i beczka slow motion tutaj. Wygląda to trochę śmiesznie.
Nie opieraj się.
No tak. Wolałbym, żeby tego nie było. Czy to ma jakiś czas? Czy co to mi tam mruga? Dobra, prawie spadłem, coś nacisnąłem. Nacisnąłem chyba control? Tak, dobra. To było toczenie się, jasne. Już wszystko wiem. Już? Wszyscy? Padliście? Dobra. Nie w tą stronę. Jezu, to toczenie się kangurkiem.
Odpuść sobie.
Nie. Dobra, lecimy. Nie śpimy. Wyspa Hopallo? Coś takiego? O. Tekstury się nie doczytały. A to był chyba tylko sen?
Chyba Kaja ma kłopoty.
Znowu miałeś zły sen, Kao.
Kimkolwiek jest Kaja.
Było coś więcej. To było tak, jakby Kaja próbowała mi coś powiedzieć. Może ona wie, co się stało z tatą. Muszę jej pomóc. Proszę, mamo, nie powstrzymuj mnie.
Nie martw się, nie będę.
Co?
<laughs>
Nie będziesz?
Próbowałam powstrzymać twojego ojca i nie udało się.
Jakie złoto!
Próbowałam powstrzymać twoją siostrę i uciekła.
Cholera jasna, nie mogę.
Upór macie w genach, więc nie popełnię znowu tego samego błędu.
No dobra, a gdzie jest haczyk?
Jak już musisz iść, to przynajmniej się dobrze przygotuj. Poszukaj Walta. Pewnie patroluje okolice dojo. Ostatnio musi to robić częściej.
No okej.
Dobra, już lecę.
Dzięki, mamo! Jesteś kochana!
Oczywiście, że tak.
Czyli to jest szczęśliwa rodzinka. Mamy matkę Marlenę. De facto mój kot się tak samo nazywa. W sumie to nie nazywa, tylko Wabi? I w sumie to nie mój kot, ale nieistotne. Okej, mamy matkę Marlenę. My jesteśmy Kao. Kaja to chyba nasza siostra. Raczej na pewno Kaja jest naszą siostrą. Przydałoby się jeszcze poznać imię starego pijanego, który... Właśnie! To jest motyw starego, który wyszedł po mleko i nie wrócił. I teraz my jako...
Co?
Nawet Kao jest w szoku, ja pierdzielę! Widzicie, tu jest rozkminka czysta IQ, naprawdę. To jest motyw starego, który wychodzi po mleko i nie wraca. I my, jako zdesperowany, nie wiem, 5, 6, 7-latek, chłop, co se na ogoniu usiadł, ja pierdolę, ale jazda. Dobra, lecimy. Chłop, co ma kilka lat, nie wiem na ile on wygląda, jakieś dziecko totalne, po prostu próbuje go odnaleźć.
Kaja?
Skakanie. A, dobra, to są samouczki. No, nieistotne.
Czekaj!
No, ona jest jakby duchem Kao. Ona cię chyba nie słyszy. Mogę do tej wody? Mogę. Właśnie! Pamiętam, że w rundzie drugiej było tak, że jak się skoczyło do wody, to ta szyja mu się wydłużała i tu chyba... No, z tego co widzę... No, też wydłuża. Dobra, fajnie to wygląda. Fajnie to zrobili. Bardzo mi się to podoba.
Dokąd mnie prowadzisz?
Nie wiem, ale to sprawdzimy zaraz. Podwójny skok, ale to jest jeszcze moneta. Zrobimy podwójny skok, tak? Dobra, tylko żeby się nie wypierdzielić na ten głupi ryj. Nie no, szapoba, udało się.
Siostra, to naprawdę ty?
Tutaj coś jest. Tam też coś jest. A, to pewnie będę zaraz tam z góry musiał zejść i to było po to, żeby tam spać. Dobra, mniejsza. Mniejsza. Tajemnice. O, zdradź mi tajemnicę. Eksploruj boczne ścieżki, aby zdobyć dodatkowe nagrody. Świetnie. Czyli prawdopodobnie dobrze myślałem.
Mam nadzieję, że Walt gdzieś tu jest.
Ja też mam taką nadzieję. I mam też nadzieję, że nie będę często tak spadał jak teraz. Dobra, mamy tutaj skarb. Nie wiem, co to było, nie mam pojęcia. Dobra, w to pewnie musimy przypierdzielić. A mogę zrobić tak? Jasne, że mogę. Ile monet? Ja pierdzielę. Fajnie, więcej kasy. Tylko nie wiem, czy coś to zmieni.
Chłopco zawisnął w powietrzu. Zawisnął? Oj. Chyba zawisnął. Zawisnął? Zawisnąć w powietrzu? Tak, zawisnął. Chłopco zawisnął w powietrzu, nie? Fajnie. Kao nauczył mi taki sztuczek. Dobra, myślałem, że nie wziąłem tego. Czyli lecimy dalej. Ja zawsze uwielbiałem, kurde, w kangurku po prostu toczyć się. O, właśnie. Dokładnie. Coś przyjebałem. Dobra, przynajmniej jestem cały. To było...
Chciałbym pogadać.
Ja też bym chciał z kimś pogadać. Jestem taki samotny. <laughs> Nie no. Nie było tematu. Dobra, w dzwonek mam... A, to jest punkt kontrolny. No właśnie, to chyba te dzwonki też chyba były w poprzedniej części, tak mi się wydaje. W ogóle ta poprzednia część to chyba runda druga. Mam nadzieję, że nie gadam głupstw.
Musi mieć jakiś związek z moim snem.
Głupstw. Tak, dobrze, głupstw. Kurde, ta część druga z tym motywem poziomów, gdzie trzeba było zdobywać pieniądze, czy tam monety w sumie bardziej, by to odblokować, te dukaty chyba. To było coś pięknego. To jest chyba najlepiej wspominam tą grę ze wszystkich gier, z dzieciństwa. Może jeszcze, którą tak naprawdę bardzo kojarzę i bardzo lubię, to były chyba te bakusie. Może nie tyle, że lubię, tylko po prostu kojarzę, bo wiem, że miałem z tą grą problemy, bo albo nie chciała działać, albo ja po prostu nie umiałem czegoś przejść i tam trzeba było te bakusie jeść, żeby te płyty mieć. I pamiętam, że po prostu rodzice mi tego multum kupowali.
Walt na pewno wiedziałby, co robić.
Naprawdę. Od cholery. I często trafiały mi się te same po prostu płyty i miałem taką kolekcję już tego. Wiem, że brakowało mi jednej, bo to było w sumie chyba od smaków zależało. Nie wiem, ale wiem, że brakowało mi po prostu jednej, bo one tam chyba były łączone w te kurde bakusie, że jakby do pewnego etapu się dochodziło, później trzeba było mieć tą następną płytę i wtedy można było przejść dalej, coś. Nie pamiętam, kurczę, tego dokładnie. Zresztą gramy w Kangurka Kao, może skupmy się na kangurku kakale, tak? Kangurek Kakao od dzisiaj. Dobra, siostra nam zniknęła. Ale mamy jakąś skrzynię.
Czy to są rękawice taty?
Ciekawe. O. To jest szaman. Chciałem powiedzieć, że dostaję wpierdziel, aczkolwiek sądząc po tych odgłosach, po minie kangurka Kakao, to raczej on spuszcza ten wpierdziel. Tym żabom, czy żaba, ropucha, to chyba to samo.
To było genialne, trenerze!
Nie wiem, nie znam się na zwierzętach.
Załatwiłeś ich jak prawdziwy zawodowiec.
Mam nadzieję, że na pewno coś pojebałem, ale okej, to mniejsza o to.
Super, nie? Znalazłem rękawice taty. Ktoś je zakopał.
Ja? Nie bez powodu.
Ja, no to już wiadomo kto.
To ty? Ale dlaczego?
Dzieje się coś złego. Mrok. Dlatego twój tata wyruszył, żeby to pokonać. Ten sam mrok skaził jego rękawice. Wyglądają normalnie? Może. Ich moc się zmieniła. Twój ojciec zauważył.
Ale Kaja chciała, żebym je znalazł. To ona doprowadziła mnie do rękawic.
Co? Wytłumacz.
Śniła mi się, zanim do ciebie przyszedłem. Próbowała mi coś powiedzieć. Kiedy się obudziłem, mama zgodziła się, żebym jej pomógł.
Że co?
No i przyszedłem tutaj, żeby cię poszukać.
No jakże co, nie słuchasz mnie?
Duch Kai, czy co to było, zaprowadził mnie do rękawic.
Świat teraz do góry nogami. Muszę zapomnieć wszystko, co myślę, że wiem.
Świat teraz do góry nogami.
A, masz rację, nie można ignorować za wiele ich.
Świat teraz do góry nogami. To po prostu, jakby nie wiemy co dalej.
Więc pomożesz mi zrobić taką demolkę, jaką ty zrobiłeś? Przygotujesz mnie do wyprawy na ratunek siostrze? Na pewno wspólnie zdołamy ustalić, co się stało z tatą.
Jasne, że nie!
Najpierw udowodnij, że jesteś gotowy.
Cholera, myślałem, że nie.
Załóż rękawice. Może przyniosą coś dobrego.
Przecież mam je założone.
Chodź, pokaż, co potrafisz.
Ty, Walt, ty coś brałeś? Chłopie, jestem, nie wiem, kurde, 3 kroki od ciebie i mam na sobie rękawice. Dobra, dostań się do dojo. To mamy zaliczone. Świetnie. To lecimy dalej. Zabieramy sobie nasze monety. Nazwijmy to dukaty. To są chyba na dukaty, mam literkę D na sobie. Jezus, jak to są dukaty? Świetnie, bardzo dobrze. Jak to są dukaty, to ja jestem w tym momencie po prostu... Generalnie poczułem potrzebę uderzenia w to coś, w ten przycisk. I w sumie dobrze zrobiłem. Nie myślałem, że to będzie przejście. Dobra, mamy checkpoint. To jest nasz checkpoint. Za checkpoint mamy 5 chyba monet i serduszko. Okej. Co ja mam tu zrobić teraz? Panie krabie, co mam zrobić? Ciosy. Mam cię jebnąć? Nie, chyba nie ciebie. Uderzaj. Aha, czyli prawdopodobnie... A no raczej tak, bo tam jest nasz ziomeczek. Tam jakoś mam długo tu uderzać, czy coś? Z tego monety wypadają, więc obstawiam, że do końca wypadania monet. Dobra, ten się już skończył. Tutaj... O, dwie pieczenie na jednym ogniu, jak fajnie. Dobra, ten się pierwszy już skończył. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ciężko z celowaniem, ale to, mam nadzieję, że nie przeszkodzi mi to w dalszej grze. A raczej na pewno przeszkodzi. Tam jest moneta. Czy ja mogę wejść do... Jezu, myślałem, że on się topi. Się przestraszyłem już. Dobra, mam coś eksplorować, więc ja obstawiam, że... O! O! Mamy tutaj coś. Odblokowano treści. Fajnie. KOP. To było napisane KOpedia. Jezus Maria, jak to brzmi dziwnie. Dobra. Nie wiem, co tu mamy, ale możemy sobie od razu sprawdzić poziomy. Dojo Walta.
Okej. Czyli mamy te poziomy, do których możemy wrócić. I mamy naszą kaopedię. Jak to brzmi źle, ja pierdzielę. Mamy postacie, dobra, one mają tutaj wizerunki. To na pewno jest nasza siostra. Mamy jakieś kraba, no rękawice jakieś już powinienem mieć. Nie wiem, co za stwór jest jakiś. A, tam jeszcze coś było. Czekajcie. Wrogowie, dobra. Okej, wrogów się na razie nie bawimy. Skarby, co tutaj mamy? Dukaty, super, złote monety. Można znaleźć w różnych częściach świata, im więcej ich zbierzesz, tym więcej rzeczy możesz kupić w sklepie. Dobra, za dukaty możemy coś kupować. Litery Kao. Trzy litery tworzące słowo Kao są dobrze ukryte w różnych częściach świata. Spróbuj odnaleźć. Dobra, czy tam pewnie będzie jakaś nagroda. Papierowy zwój z nowymi faktami do Kaopedii. Rzadki przedmiot. Puszczony przez wrogów. Tu żadnego wroga nie było. Życie Kao. Mam 5 życia kangurka kakao. Nie ma problemu, fajnie. Dobra, czyli chyba wszystko wiem, a raczej nie. Zabieram dukaty i wracam na swój cel misji. No i tak, kangurek kakao ma wydłużoną szyję, to mi się bardzo podoba. A teraz pytanie, czy ja muszę tutaj skakać po tym? No raczej niekoniecznie. Nie wiem, mam się dostać raczej tam. Tutaj też coś jest. Tu jest skrzynia. Nie, to beczka. Mogę ją rozwalić? No dobra, raczej nie mogę jej rozwalić. W jakiś sposób się muszę dostać tam. Nie wiem w jaki. Nie wiem, czy miałem się w ten sposób tutaj dostać. Uznajmy, że tak. Grzmotnięcie w ziemię. Co mam zrobić? Spacja i kontrol. A, dobra, czyli muszę na to, czyli zrobimy tak i... O, dobra. Tym kucnięciem. Nie wiem, co to... A, to ja chyba w jakiś sposób oszukałem system, czy ja miałem... Nie, czekajcie, bo nie pasuje mi tutaj te wejście. Czy ja na pewno miałem od tej strony wejść tak trochę z dupy strony, no ale dobra.
Nieźle.
Tu raczej mam to przetestować, więc... Okej, myślałem, że to działa na większy jakby... Ja pierdolę. Większe pole mam tutaj w tym przypadku do popisu, aczkolwiek nie. Dobra, nie wiem, ja tutaj wrócę, tam też są jakieś skrzynie, więc fajnie by było może je... A ty co tutaj masz? Szybki cios. Co to jest szybki cios? Użyj trzech kombinacji cios. A, czyli ja mam ich szybkim ciosem powalić. O, coś tutaj jeszcze odkryłem przy okazji. To jest powietrze jeszcze. Zarąbiście. Fajnie, że ja się uczę czegoś sam.
A, to chyba tutaj może się da to zrobić, tak? A nie, to może... O! W ten sposób. Tylko że tutaj nie widziałem tego jakby do nauki. O, drzemeczek się rozpadł, fajnie. Co mam w tej skrzyni? Oczywiście dukaty, które wpadły do wody. O. Wyżej jest coś chyba nie, dobra. Puśćcie. Dawaj mi to. No ale nie musieliście spadać, kurde, do wody, nie, że coś. No dobra. Okej, nie wiem, dziwnie się tutaj to zaczęło. No ale dobra, już wiem, gdzie mam iść dalej przynajmniej. I to wiedziałem w sumie od początku już, ale okej. A może zrobić tak po prostu? A nie, dobra, to tak nie przyjdzie. A i teraz ma sens to, bo jakbym faktycznie zatrzymał się tutaj, to bym raczej ich wszystkich naraz pierdyknął. Ale spróbujemy to zrobić. No ze wszystkimi naraz. Dobra, raz, dwa i trzy. No tak, przepraszam, stałem centymetr nie w tą stronę i...
Blisko!
Co blisko? Co blisko? Nie wiem co blisko, ale blisko. Dobra, sejwuj. Dobra, życie tu mam. Zwoje. No mam jakiś zwój, niektórzy wrogowie... A, czyli pewnie on też tutaj zwój opuści. No jasne, że tak. Odblokowano treści w Kaopedii. Super. Co tym razem mi odblokowało? Postacie. Odblokowało mi kraba. Może te kraby są niewielkie, ale są ważne. Dobra, to kraby, sraby. Co tu mamy dalej? W ogóle ile mam już nagrywania? Z tego co widzę jest 17 minut. A tutaj raczej dużo cięć nie będzie. A pewnie wcale. Coś mi zrobi ten ogień tutaj? Niekoniecznie, mam w nim ogon wsadzony, więc raczej nie. Atak ogonem, jak to się robi? A, to jest ta spacja. A, czyli jednak tam nie miałem tego wykorzystać na tym manekinie. Nie wiem, totalnie trochę jest to z dupy pokazana nauka tutaj, ale dobra. O, no i cyku myku pyku, to było piękniusie. Czy ja mogę gdzieś tu jeszcze... Ja mogę tam na górę wejść.
Zawsze mnie zadziwia, jak szybko się ruszasz.
To. Ten emeryt? Czy on tu jest na górze? Wow, szybki, faktycznie. Brawo. Aha, myślałem, że <laughs> mogę to rozwalić. Ale niekoniecznie mogę. Aha, czyli tu mi się otworzyły drzwi. I tam muszę iść, aczkolwiek najpierw pójdziemy tam, bo tam pewnie będzie coś na mnie czekało. Jezus, myślałem, że już się nie złapię. Generalnie w grach takich kurde przygodowych, mam nadzieję, że nie zjebałem teraz tytułu, gatunku, zawsze, o, kryształ jakiś, fajnie. Zawsze mam stresa, że nie uda mi się znowu treści. Mam jakiegoś kryształa. Teraz widzę, że wszystko będę odblokowywał. Skarby. Co my tu mamy na temat tego kryształa? Gdzie jesteś kryształ?
Gdzie jest kryształek? Ej, a tu jest. Dziwny kryształek świecący na niebiesko, które można znaleźć. Okej, nic przydatnego. Szkoda. Bardzo szkoda. Czasem nie wiem, co on robi. Dziwne odgłosy po prostu są tutaj wydawane. Tam jeszcze jest jeden dukat. Więc ja sobie go zbiorę. Chodź, dukatku. Jesteś dobra, jesteś. I co, trzeba się teraz wrócić? No jasne, że nie. Przecież można to zrobić. Cyku, myku, fajnie, dobra. Daj, Kao. Lecimy, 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 lecimy. Checkpoint, save. I tak dalej, dawaj, super. Szkoda, że tych żyć nie mogę kumulować. Uniki. Dobra, nieistotne te uniki. Idziemy zobaczyć. Tam jest jakaś pułapka. Takie mam wrażenie. A, Jezus Maria, przecież to jest tylko po to, że... Dobra. Ciekawi mnie, co to jest. Czy to jest pułapka? A, to była beczułka. Dobrze. Okej. Czyli z tej strony też mam po prostu wejście. Dobra, znaczy w sumie się przydało tam pójść, bo jednak... Dobra. Zebrały się? Zebrały. Super. Lecimy dalej. No i dobra. O, tam jest skrzynia. W skrzyni pewnie coś ciekawego będzie znowu. Dobrze, że ona jest w bardzo widocznym miejscu, przez co mogę do niej szybko... No i dobra, nic jednak fajnego nie było. To wygląda jak coś, co bym mógł zniszczyć. Czyli tamtą beczkę mogłem zniszczyć wcześniej, co... Wracamy się, wracamy się. <laughs> Nie no, nie wracamy się. Tu czy tu? Rzucanie. Mogę rzucać. Jak mogę to chwycić? Raczej nie tak. Raczej tam było napisane, żebym chwycił to E. Ale nie, bo po co? Dobra, chwyć. Ale jak mam rzucić? Może trzeba było przeczytać? A, po prostu. Lewy przycisk myszy. Dobrze wiedzieć. Okej, to wezmę sobie jeszcze jednego. Mogę tego emeryta rzucić naszego? Ciekawe, czy mogę. Dobra. Jakbym rzucił niżej, to bym mógł. Ty, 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 ty. Dobra, tam coś jeszcze jest. Przydałoby się tam dostać. I pewnie będę mógł zaraz to zrobić. Chwyć. No chwyć. Dobra, rzucaj. Kozak. Dobra. Co my tu mamy? O, mamy kolejnego diamenta. Chyba nic ciekawego. Beczka. Jest beczułka. Cholera, myślałem, że się uda. Nawet dwie. Nie, no super. Nie wiem, ile tam dukatów trzeba w ogóle mieć. Na razie mam, kurde, 500 sztuk. Także jest bardzo fajnie. O, tu się skrył jeden jeszcze. No popatrz. Dobra, Kao. Lecimy. Fajnie. Fajnie by było skończyć ten pierdolnik. Ten etap po prostu. Nie no, to żaba to naprawdę jest taki przeciwnik ciężki, że szok.
Ale o dobra, nie czepiajmy się. Nie, nie, nie czepiajmy się. Dobra. O nie, zapałem. Myślałem, że poleciał na dół. Co my tu mamy? Tu jest nasz... Oj, nasz dziadek. Czy ja? Kao! Dobrze się spisałeś. Super, wracamy do wioski. Twoja mama może się niepokoić. Dobra, okej, czyli kończymy tutaj nasz tutorial, jak ruszać i oddychać, który jest w każdej grze, no bo musimy mieć coś takiego. Martwi mnie to, że nie było więcej Kao. Zwój mam, diament jeszcze mi jeden uciekł, napis Kao też mi gdzieś uciekł. Ej, do cholery, ja jestem taki spostrzegawczy, że to szok. Jest tu coś fajnego? Nie widzę, dobra, trudno. Może przyjdziemy jeszcze dookoła. Może coś... Co to jest? Tutaj coś jest. A, no tak, to jest... Dobra, nieistotne, że nie od tej strony. Myślałem, że i tak... Ej, ale tam jest... Aha, już to wziąłem, dobra. Ale może tutaj coś będzie jeszcze. A? Coś mi tu, coś tutaj. Jak to wiadro poleciało, ja pierdzielę. Dobra, zaraz, czekajcie, bo tutaj coś może jeszcze fajnego. Nie wiem, co to. Ale zniszczyłem. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze szybko tutaj. Najwyżej cutscenkę odpalimy. Aha, przytrzymać trzeba, no dobra. A, poziom zaliczony po prostu. No i napisu Kao nie udało mi się zebrać, nie mam zielonego pojęcia, gdzie on był. Nie wiem. Ale dobra, kontynuujemy. Zaczniemy sobie po prostu jeszcze kawałeczek tutaj, żeby móc jakoś to sensownie też zapisać. To jest ta wyspa nasza cała już. No, urocza.
Więc z nimi na rękach jestem gotowy, tak? Mogę nimi walić we wszystko?
<laughs> Ja pierdolę.
Za wcześnie. Nie znasz jeszcze ich mocy, nie wiesz, jak mogą na ciebie wpływać.
Nie próbuj tego.
To jedyne, co mi zostało po tacie.
O cholera.
Bardzo chcę je nosić.
Serio? Bierzesz mnie na litość?
Nie, skąd ten pomysł?
Ech, tak.
Kao, kurde, naucz się.
Mały potwór.
Inaczej to, trzeba to, wiesz, inaczej zagadywać.
Wytrzyj te udawane łzy. Wypróbuj rękawice na prawdziwym przeciwniku.
Super! Jesteś gotowy, trenerze?
Mówię o terrorze.
No nie chcieli, Kao chciał się napierdalać z trenerem?
Dobra.
Dobra, nieźle.
Jasne. Nie ma problemu. Uważaj, mroczny lesie. Nadchodzę!
Mroczny las.
To rozumiem.
Kminie teraz, czy w pierwszej części Kangurka nie było też jakiegoś mrocznego lasu. Na wyspie pojawiły się jakieś dziwne kryształy. Okej. Niech to będą runy. O, dobra nazwa, okej. Sądzę, że runy mają związek z Nie pojawiły się wcześniej. To coś w śnie jego było. Nie mogę zabrać tej spróbuj rękawice mogą pomóc. Może udać się dzięki nim otworzyć kryształową bramę. Okej. Czyli żeby zacząć dalej... O hej, co, siemanko, co tam? A, dobra. Nie będziemy zaczynać tego samego od nowa. Cześć, krabik. Co tam u ciebie? A mogę cię wykopać dalej?
Ja przeteleportowałem kraba do innego wymiaru, ale jazda. Dobra, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Szczerze spodziewałem się troszeczkę czegoś innego po Kangurku Kao, zwłaszcza, że no jednak ta gra wyglądała w podobny sposób, ale tutaj jest bardziej przerobiona już na taki styl, powiedzmy, mi to się kojarzy z Fortnite'em, tak? To jest po prostu kolorowo, jest bardzo nasycono wszystko, bardzo, to jest nasycenie fest, tak według mnie. No ale dobra, wcale nie wygląda źle. Dobra, czyli tak o, widzimy się w następnym odcinku, nie wiem jeszcze z czego, prawdopodobnie z Kangurka Kao, bo trochę się wciągnąłem mimo wszystko. Chcę znaleźć starego, który poszedł po mleko. Nie wiem, czy patrzyłem się w kamerę. Mam problem, bo nie widzę, <laughs> gdzie jest dokładnie kamera. Nieistotne. Dobra, kontynuujemy w następnych odcinkach przygodę. Szukamy starego z mlekiem lub bez mleka. Z czymkolwiek, byleby odnaleźć starego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, siemanko! Chłopco se zaczął skakać na sam koniec. Dobrze ci idzie, Kao. No. <laughs> Na razie.